Witam, witam serdecznie panie i panowie. Tu kanał Stan Retro zaprasza do oglądania i do prezentacji mojej najnowszej zdobyczy, konsoli Super Odjas Lux Extra zarąbistej, której w życiu nie widziałem. Ten pilot kurna mi tu siedzi z boku, pierdzielić. N-JOYPAD. Super, na podstawie PlayStation oryginalnego. Gierki po prostu na kompaktach, ale nieprawdziwych, zaraz wam wyjaśnię, o co chodzi. <laughs> Rozwiązanie zarąbiste. I 59 gier. No takich ala Famicom, Atari czy Amiga, coś takiego. No dobra. Jakiś numer, Boys Bond, jakiś Electronics, jakiś sklep. Firma ABL, Plug and Play, konsol. Podłączamy do telewizora i już od razu gramy. Tu trochę się niestety rozpruło. Na górze to pudełko, ale nieważne, bo to 5 funtów mnie kosztowało na Facebook Market, więc czemu nie? Dobra, odpakowujemy i pokazujemy, przedstawiamy i zaraz wam powiem co, jak i po co. No i dobra, mamy zestawik kompletny. Są pady jeszcze zakręcone metalową tą złączką. Widać, że nie wycierane, nie powycierane, nie uszkodzone. No kurna nówka, no nie wiem, ktoś to w ogóle grał chociaż raz albo dwa razy, ale z tego co widzę to chyba raz albo dwa, bo tu widać bardziej taki wytarty, ale nie za bardzo. No i kabelek otwarty, czyli na dwie osoby nie było to grane. Konsolka wygląda tak. Jest power reset. Na joypady wejścia wyglądają jak wejścia na pady do GameCube'a. Powiem wam szczerze. Tak to wygląda. Otwiera się tak. No jak PlayStation. I mamy cincze do telewizora. I tu mamy gry.
Dysk trzeci, taki duży. Dysk drugi, taki średni. <laughs> I dysk jeden, taki malucieńki, malutki, fajniutki. To jest po prostu taka kicha, taka część plastiku z grami, z tytułami gier na tym dysku, na naklejce. I o co tu chodzi? Jak się wkłada mały dysk, to się włącza funkcja pierwsza z wyborem tych 9 gier. Jak się damy i zamykamy obudowę, mówię, kurna, klapkę, to ten dysk wciska tego knefla i grę odpala. Jak się wkłada tą średnią, to się wciskają te dwa knefle i odblokowują następne gry do 20. A jak włożymy takiego dużego trzeciego dyska, taki rozmiar normalnego dysku kompaktowego, no to są wciskane 3 knefle i jest 30 gier. Ale co zauważyłem, w tym 8 jest, aha, czyli to są po prostu inne gry. Myślałem, że duże odpalają, duży dysk odpala wszystkie gry z tych wcześniejszych także, ale widać, to są inne. Dobra, tak więc tak się to prezentuje. Jeden mankament jest taki, że coś tu się stało. Jakiś kwas czy coś. To nie jest... Próbowałem to czyścić, ale to taki lakier jakby się, nie wiem, uszkodził. Ten nabłysk laseru mówię, odblask tego lakieru, laseru, rany boskie, się tak jakoś ściemnił, szczarnią. Może coś było wylane, albo jakieś perfumy, albo benzyna. Nie, no bo nie śmierdzi to benzyną. Coś się tu musiało wylać, co po prostu zezarło trochę tą konsolkę. Ale sprawdziłem, działa, więc zrobimy sobie jakiś gameplay albo pokaz, jak te gry wyglądają po prostu na telewizorze i sobie w parę tytułów zagramy. Co to jeszcze miałem pokazać? Aha, tytuły.
Na pierwszym dysku, zobaczymy, jest dobry zoom. Na pierwszym dysku jest Fun Click, Box World, Matching, Strange Pop Pop, Warrior Chase, Burger Belt, Right Move, Abacus i Underworld. Na średnim dysku, tak żeby było widać, UFO Race, Obstacle Race, Baseball, Future Copter, Diamond Tennis, Planetary Pool, Climbing Club, Bird Brain, Need for Speed. Uuu, tego Need for Speeda musimy obadać. Bimpity Bob, In and Out Racer, Monster Dash, Street Frenzy, Extreme Racer, Championship Golf, Championship Wrestling, to musimy obgadać, zobaczyć, obgrać. Jungle Trail, Arctic Hunt, American Football. No i na ostatnim dużym dysku trochę będzie czytania, więc muszę sobie wziąć parę oddechów. No i co? Jedziemy. Archery, Zero Gravity, Super Elf, Gold Digger, Marsman, Mars, Spar, Egit, Helicopter Harry, Flyby, Snack Attack, Bomb Drop, Down Deep, Propeller, Neighborhood Smash, Enemy Assault, Fish Fight, What's Up, Rescue, Frogland, Jump and Journey, Saucer Wars, Deep of Space, Converse Soldier, Swirl, Breakout, Soaring Warrior, Let Loose, Warship, Village Protector. Więc tak się zapowiadają, tak wyglądają te tytuły tych gier. A co do gameplaya, dam wam znać. Będziemy odpalać, zagramy sobie, zobaczymy, jak te gry wyglądają na żywca. No i co? To by było na tyle. Ja tu sobie tak troszkę szybko spakuję, więc mam nadzieję, że widzimy się już niedługo na prezentacji tych gier. Jak chcecie, to wam to pokażę. Konkretne gry możecie sobie wybrać, albo będziemy jechać we wszystkie gry, jakie są na dyskach, więc zobaczymy, jak to będzie. Czy będzie czas na to w ogóle, bo wrestling i te konkretne takie trzy tytuły, które mówiłem, że sobie muszę ograć. Ogramy, więc tak się prezentuje.
Konsolka N-JOYPAD. <laughs> Fajnie wygląda, śmiesznie, za 5 funtów w pudełku, czemu nie? Brak tylko instrukcji, ale mnie to lata. Za taką cenę, taka gierka nietypowa do kolekcji. Może być. No, już mam 73 różne konsolki, więc mam nadzieję, że dobijemy do 80 do końca roku. <laughs> I pobijemy Borsuka. Pozdrawiamy Retro Borsuk i Montek. On konsol ma 100, więc jeszcze z 20 parę i może damy radę. Trzymajcie się, dzięki za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się. Hej, hej. Pa, pa.